Witam serdecznie, kłaniam się z tej strony Marek Puma siedemdziesiąt siedem wiedzy pantoflowej, w której również jest rzeczywistość zawarta, ale co najważniejsze aktualizacja dwadzieścia cztery trzydzieści Fortnite z wtorku, czyli z drugiego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego i z trzeciego maja bieżącego roku oraz w nich zawarte są skiny, szeroko wytłumaczone poprawki błędów, jak i możliwości zdobycia, e, za co bardzo sobie chwalę.
Witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek siedemdziesiąt siedem. Nagranie filmiku zatytułowane o rodzaj, która myślę, że wszyscy słyszeli byli ekscytująca, że tak powiem, nawet w poprzednim tygodniu czy w tym tygodniu.
Fortnite wreszcie jest interakcja, o którą walczyłem, czyli nauka plus zdobycie, plus e, dobra zabawa.
Zresztą akurat materiał trwa czterdzieści minut, robię rozmowa składniki jest Fortnite'em, a więc zapraszam serdecznie.
No niestety ja co do kreatywu mówię nie i dopóki z jegomościem nie stworzymy, no to absol-, absolutnie do kreatywu nie wchodzę, więc zapraszanie mnie jeden na jeden czy siedem na siedem nieważne, nieistotne, nie gram. E, dlaczego? Bo mnie to nie bawi, klepanie się nawzajem. Jeżeli już, to nie w tej grze. Na pewno. Na pewno w grze World of Tanks, na pewno w grze Call of Duty, ale nie we Fortnite. Dlaczego? Nie cieszy mnie. Po prostu mnie nie bawi. Jedynie co mnie bawi, to Battle Royale. Bez budowania, z budowaniem, nie ma znaczenia. E, moja średnia to jest około dychy, jeżeli gram sam. Natomiast oczywiście przy dobrym skupieniu, przy moich możliwościach chorobowych, i to jest to, co mogę uzyskać naprawdę, no bez gadania, prawda? Tutaj bezapelacyjnie wtedy uzyskuję dobre wyniki. Oczywiście do wygrania jeszcze mi jest daleko, tak jak Call of Duty czy World of Tanks, ale idzie coraz lepiej. Ja jestem optymistą. Gra jest po to, aby się dobrze bawić, aby się w niej jako tako, że tak powiem, odnaleźć w tej fantazji i odbić od rzeczywistości, a nie tłuc człowieka po to, tylko dlatego, że sformułował, iż szkoda, że przegrałeś, pomimo, że ta osoba prosiła, żeby nie, ale e, nic się nie stało kolejnym razem. No jeżeli jesteś tak zwaną, jak to mówię, suwmiarką, albo katujesz się, bo przegrałeś, no to sorry, to wiesz co, odłóż lepiej chłopie grę czy dziewczyno, bo jak tak dalej pójdzie, no to leczenie jest pewne, tylko to musi jeszcze stwierdzić lekarz. Natomiast ja się dobrze bawię, owszem, stosuję się w Call of Duty, ale nie w Fortnite. Nie do takiego stopnia, żebym kogoś z butami zjadł, czy wyzywał polski naród. Za co ślicznie przepraszam. Kłania się Marek.